Witamy w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, nauczycielem, którego służba skupia się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace. And now, here's Andrew.
A teraz oddajemy głos Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing a series talking about the war is over, taken from Luke chapter 2, verse 14, where the angels sang at the birth of Jesus and they said, "Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
Kontynuuję nauczanie pod tytułem Wojna się skończyła. Nauczanie to zaczerpnąłem z Ewangelii Łukasza 2,14, gdzie objawili się aniołowie, ogłaszając narodzenie Jezusa i śpiewając chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola.
Today I'm nearing the end of my fourth week of teaching on this, and I've still got more to go.
Zbliżamy się do końca czwartego tygodnia tego nauczania.
So we will be continuing this even into next week, at least a little bit.
Wciąż mam wiele do powiedzenia, więc będę także kontynuował przez większość przyszłego tygodnia.
I would like to advertise that I have CDs, 5 CDs on this, 5 DVDs that were taken from television.
Chciałbym powiedzieć, że mamy 5 płyt CD i DVD, które zostały nagrane bezpośrednio z tego programu telewizyjnego.
I have a book entitled The War is Over, and I also have a study guide that is designed to teach Bible studies, things like that.
Mam też książkę pod tytułem Wojna się skończyła. Mam również podręcznik, który jest stworzony do nauczania na spotkaniach biblijnych.
And I tell you, this is just powerful, powerful stuff I've been talking about.
Mówię ci, to jest naprawdę potężne.
I hadn't got time to go back and summarize everything, but I really would like to stress that today is contingent upon some things that I've already said, so it would really benefit you to get these series and go through the whole thing in sequence.
Nie mam czasu na podsumowanie całości, ale chciałbym podkreślić, że dzisiaj będę powtarzał niektóre wątki. Pomożesz sobie, jeśli zdobędziesz to nauczanie i przejdziesz je po kolei.
I've been talking about Romans chapter 5, verse 13, where it says that until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law.
Omawiałem list do Rzymian 5:13, w którym jest napisane: Grzech bowiem był na świecie aż do nadania prawa, ale grzechu się nie poczytuje, gdy nie ma prawa.
That is a huge statement, and I've been showing that from the time of Adam's transgression until the law was given through Moses, that God wasn't imputing people's sins.
To jest ważne stwierdzenie. Pokazywałem, że od czasu upadku Adama aż do czasu nadania prawa przez Mojżesza Bóg nie przypisywał ludziom ich grzechów.
He was dealing with people in mercy that most people have missed.
Postępował z ludźmi w miłosierdziu, o czym większość ludzi nie wie.
Most people think God just was, you know, his nature is to be angry at sin and to hate sin.
Większość ludzi myśli, że naturą Boga jest gniewać się i nienawidzić grzechu.
Truthfully, the Bible says that God is love and God is merciful.
Prawda jest taka, że Bóg jest miłością i Bóg jest miłosierny, On jest dobry i łaskawy.
He is good and He's gracious. That is the true nature of God.
To jest prawdziwa natura Boga. Kiedy mówisz coś takiego, wtedy ludzie, którzy tkwili w religijnym systemie, powiedzą: chwileczkę, Boży gniew spadał na ludzi i zaczną podawać przykłady.
And if you say something like that, I guarantee you people that have been through religious systems will sit there and say, wait a minute, man, God's wrath fell upon, and they will start giving instances.
Wyjaśniłem już, że w liście do Rzymian 4:15 jest napisane, że prawo wyzwala gniew.
And I've been explaining that in Romans chapter 4, verse 15, it says the law worketh wrath, or the law is what releases or produces wrath.
Boży gniew został wylany na ziemię poprzez prawo, ale przed prawem istniał okres około 2000 lat, w którym Bóg postępował z ludźmi w miłosierdziu.
God's wrath was poured out on the earth through the law. But there was 2,000 years that he operated in mercy prior to the law, and it's been 2,000 years since the law ceased to function, and God has been dealing with people in mercy then and now.
Teraz mija już prawie 2000 lat, odkąd prawo przestało funkcjonować i Bóg znów postępuje z ludźmi w miłosierdziu.
And sadly, most Christians don't know this, and so they are living under a wrong concept about God.
Niestety większość chrześcijan o tym nie wie i ma złe wyobrażenie o Bogu.
I've been showing this from a lot of different things.
Pokazałem tę prawdę, używając wielu różnych wersetów.
Let me go back to Genesis chapter 4, and I've been showing that Cain was the very first person to murder recorded in the Scripture.
Wrócę więc do Księgi Rodzaju, rozdział 4, gdzie pokazałem, że Kain jest pierwszym mordercą zapisanym w Piśmie Świętym.
He killed his brother Abel.
And God didn't approve of what he did, but God protected Cain, the first murderer.
Zabił swojego brata Abla i chociaż Bóg nie pochwalił tego, co zrobił, to jednak ochronił Kaina, pierwszego mordercę.
He extended mercy to him. He was not imputing his trespasses unto them, just exactly like the Bible says.
Okazał mu miłosierdzie, Bóg nie zaliczał ludziom ich upadków, dokładnie tak, jak czytamy w Biblii.
In contrast to this, the first person to violate the Old Testament law was a man that picked up sticks so he could just make a fire and eat.
Z drugiej strony pierwszą osobą, która złamała starotestamentowe prawo, był mężczyzna, który zbierał chrust w szabat, aby rozpalić ogień i coś zjeść, i Bóg kazał go zabić.
And God said, kill him. And they put him to death. There's a difference.
Widzimy tutaj różnicę, ale większość ludzi uważa, że Bóg jest takim, jakim go prezentuje prawo.
And most people think that the way God basically is, is the way the law reveals. The truth is God operated in mercy towards people for 2,000 years before He gave the law.
Prawda jest taka, że przez 2000 lat, zanim Bóg nadał prawo, postępował z ludźmi miłosiernie.
Somebody might be listening to what I'm saying, saying, all right, if what you're saying is true, well, then why did God even give the law?
Ktoś może zapytać, jeśli mówisz prawdę, to po co Bóg w ogóle nadał prawo?
Why did He start holding people's sins against them and punishing them?
Dlaczego zaczął przypisywać ludziom grzechy i zaczął ich karać za nie?
Well, right here in Genesis chapter 4, it'll show you.
Odpowiedź wskaże ci dalszy ciąg Księgi Rodzaju, rozdział 4.
Because earlier in the chapter, God extended mercy towards Cain for killing his brother.
Wcześniej Bóg okazał Kainowi miłosierdzie za zabicie brata. Powiedział w wersecie 15.
And he said this in Genesis chapter 4 and verse 15. Therefore the Lord said unto him, therefore whosoever slayeth Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold.
Pan mu odpowiedział, zaprawdę, ktokolwiek zabije Kaina, poniesie siedmiokrotną zemstę.
And the Lord set a mark upon Cain, lest any finding him should kill him.
Później Pan umieścił na Kainie piętno, żeby go nie zabił nikt, kto go spotka.
And so God was being merciful to the first murderer.
Bóg był miłosierny dla pierwszego mordercy.
But then it goes on and it lists some of the descendants of Cain.
Później czytamy o potomkach Kaina i o praprawnuku Kaina, Lameku, który miał dwie żony.
And Cain's great-great-great-grandson, who is named Lamech, he had two wives. You can see that in Genesis 4:19.
Przeczytasz o tym w wersecie 19, natomiast w wersecie 23 czytamy: I Lamek powiedział swym żonom, Adzie i Sili: słuchajcie mego głosu, żony Lameka, posłuchajcie moich słów.
And in Genesis chapter 4, verse 23, it says, Lamech said unto his wives, Adah and Zillah, hear my voice, ye wives of Lamech. Hearken unto my speech, for I have slain a man to my wounding and a young man to my hurt.
Zabiłem mężczyznę za zranienie mnie i młodzieńca za siniec.
You know, that's awkward the way the King James says it, but what this is talking about is he killed a man in self-defense, is what all those words are meaning.
Moje angielskie tłumaczenie Biblii brzmi tutaj trochę dziwnie, ale chodzi tutaj o to, że Lamek zabił kogoś w samoobronie.
And then he said this in verse 24, if Cain shall be avenged sevenfold, truly Lamech 70 and sevenfold.
Później powiedział: jeśli Kain ma być pomszczony 7 razy, to Lamek 77 razy.
Now, where did that come from?
Skąd on to wziął?
Well, again, it goes back to the fact that God said, if any man kills Cain, I'll avenge him sevenfold.
Nawiązał do tego, co Bóg powiedział: jeśli ktoś zabije Kaina, pomszczę go siedmiokrotnie.
And Lamech just supposed that since his murder was more justified, it was in self-defense.
Lamek założył, że jego morderstwo było bardziej usprawiedliwione, bo wynikło z samoobrony.
He said, if Cain is going to get by with murder and God is going to avenge his death sevenfold, well, then mine will be avenged 70 and sevenfold.
Lamek powiedział: jeśli Kainowi morderstwo uszło na sucho i Bóg pomści jego śmierć siedmiokrotnie, to moją śmierć pomści 77 razy bardziej.
God didn't say that. Lamech said it. And he made a classic mistake that is still being made today.
Bóg tego nie powiedział, to Lamek to powiedział i popełnił przy tym klasyczną pomyłkę, która wciąż dzisiaj jest powtarzana.
2 Corinthians chapter 10, it says, measuring themselves by themselves, they comparing themselves among themselves are not wise.
W drugim liście do Koryntian, rozdział 10, jest napisane, że mierzenie się siebie z innymi swoją miarą oraz porównywanie się z innymi nie jest mądre.
This is a mistake that people have made ever since the days of Adam and Eve. They compare themselves and they think, well, so-and-so over here, look what they did.
Jest to błąd, który ludzie popełniają już od czasów Adama i Ewy.
They didn't die.
Ludzie porównują się ze sobą i mówią: zobacz, co ten człowiek zrobił, a nie umarł.
And because a person doesn't instantly have some kind of a punishment manifest, they don't fall over dead, or, God doesn't somehow or another judge them, people took God's lack of punishment as approval.
To, że ktoś nie od razu otrzymał karę i nie umarł na miejscu, to, że Bóg nie od razu dokonał sądu, sprawiło, że ludzie odebrali brak kary ze strony Boga jako przyzwolenie.
They took God not Cain for killing his brother Abel as God, it wasn't that big of a deal.
To, że Bóg nie zabił Kaina za zamordowanie Abla, ludzie odebrali tak, jakby zabójstwo nie było czymś wielkim.
God didn't mind so much. He got by with it. God even protected Cain.
Jakby Bogu to w ogóle nie przeszkadzało.
They didn't understand the mercy and the grace.
Kainowi uszło na sucho.
They were losing their sight on what the true standard was.
Bóg nawet ochronił Kaina. Ludzie nie zrozumieli miłosierdzia i łaski. Stracili z oczu prawdziwy standard i porównywali się między sobą, co widać u praprawnuka Kaina.
And they were comparing themselves and measuring themselves by each other. And so you see this with Cain's great-great-great-grandson. He comes along and says, man, Cain got by with murder.
Lamek powiedział, Kainowi morderstwo uszło na sucho, mi też ujdzie.
I'll get by with it. I'm 70 times more justified in what I did.
Mój czyn jest 70 razy bardziej usprawiedliwiony.
And he just assumed that murder was no big deal.
Założył, że morderstwo to nic wielkiego i po tym, jak Kainowi i Lamekowi uszło to na sucho, ludzie zaczęli się nawzajem zabijać.
And after Cain got by with it, after Lamech got by with it, people began to start killing each other. They began to start operating immorally in their sexual activities.
Zaczęli postępować niemoralnie w swojej seksualności, zaczęli kłamać, oszukiwać i kraść.
They began to lie and cheat and steal. And there were so many things going wrong that even though God's first reaction was not to give the law, but it was to operate in mercy and not impute people's sins unto them, if God hadn't have placed a restraint upon sin, something that would restrain the amount of sin in people's lives, then as I said on yesterday's program, there wouldn't have been a virgin left for Jesus to have been born through.
Zaczęli tak źle postępować, a jednak na początku Bóg nie chciał nadać prawa. Bóg chciał być miłosierny i nie chciał przypisywać ludziom ich grzechów. Gdyby Bóg nie nałożył na grzech restrykcji, czyli czegoś, co ograniczyłoby ilość grzechów w życiu ludzi, to nie byłoby na ziemi dziewicy, z której mógłby narodzić się Jezus.
I mean, the earth was going corrupt in a hurry.
Ziemia stawała się skażona bardzo szybko.
They had lost their sense of what was right and wrong, and they were comparing themselves and thinking, well, he got by with murder.
Ludzie stracili poczucie tego, co jest dobre i złe i zaczęli się ze sobą porównywać, mówiąc: jemu uszło morderstwo na sucho, jemu uszła kradzież na sucho, a ten ma dwie żony.
He got by with stealing. He's got two wives. I could have three wives. And they just began to start losing their perspective on right and wrong.
Więc ja mogę mieć trzy żony.
So God gave the law, not as the first thing.
Ludzie przestawali rozróżniać między złem i dobrem, więc w końcu Bóg nadał prawo.
I need to emphasize that for nearly 2,000 years, God did not impute man's sins unto them, and He operated in mercy towards the human race.
Muszę podkreślić, że przez blisko 2000 lat Bóg nie przypisywał ludziom ich grzechów, że postępował miłosiernie względem ludzkości.
But eventually, He did give the law, which produced wrath, Romans chapter 4, verse 15.
W końcu jednak Bóg nadał prawo, przez które przyszedł gniew. List do Rzymian 4:15.
Why did God do it? He did it for at least a couple of things.
Dlaczego Bóg to zrobił? Co najmniej z kilku powodów.
One of them is people were losing their perspective on what was right and wrong.
Jednym z nich jest to, że ludzie stracili perspektywę tego, co dobre, a co złe.
They were comparing themselves among themselves.
Porównywali siebie między sobą.
We see this today big time.
Dzisiaj widzimy to bardzo wyraźnie. Większość ludzi używa etyki w kontekście danej sytuacji.
Most people have situational ethics. They don't have a proper standard of right and wrong.
Nie posiadają oni właściwego standardu dobra i zła.
This is why the ungodly hate the Bible and hate people who believe the Bible, because they see us as rigid and we aren't changing with the times and we're archaic.
To dlatego ludzie bezbożni nienawidzą Biblii i tych, którzy jej wierzą. Postrzegają nas jako sztywniaków, którzy nie idą z czasem, którzy są archaiczni.
And they just don't like that.
Oni wolą etykę sytuacyjną.
They want a situational ethics.
Wszystko zależy od tego, jakie panują okoliczności.
It all depends on what the circumstances are now. You know, I remember Bill Clinton, who was president of the United States, for those of you that may be outside of the States watching this program, I remember him being interviewed one time, and he claimed to be a Baptist and to be a Christian.
Pamiętam, kiedy prezydentem USA był Bill Clinton, to dla tych, którzy oglądają ten program spoza USA. Pamiętam, jak w jednym z wywiadów powiedział, że jest chrześcijaninem baptystą.
His actions don't match up with that, but anyway, that was his claim.
Jego czyny nie były zgodne z tym wyznaniem, ale on tak powiedział.
And so somebody was asking him one time about, if you, being a Baptist, claim to be a Christian, how could you be for abortion?
Ktoś go zapytał, skoro uważasz siebie za chrześcijanina i jesteś baptystą, to jak możesz popierać aborcję i homoseksualizm?
How could you be for Reality. And they asked him this and basically put it in the context of you claim to be a Christian and believe the Bible, and yet you are doing things contrary to the Bible.
Tak więc pytanie zostało zadane w kontekście. Mówisz, że jesteś chrześcijaninem i wierzysz Biblii, a jednak robisz rzeczy, które są z Biblią sprzeczne.
And his answer said it all.
Jego odpowiedź wszystko wyjaśniła.
It summarizes the way a lot of people think.
Podsumowała sposób myślenia wielu osób.
He said he believes that the Bible is a book from God, but it's written by men.
Powiedział, że wierzy, że Biblia jest księgą od Boga, ale została napisana przez ludzi.
It's fraught with all kinds of mistakes.
Aż pęka od różnych pomyłek, została napisana w kontekście tamtych czasów i musimy ją interpretować według współczesnego myślenia.
It was written in the context that they lived in, and we have to interpret it in our modern day thing. In other words, he's saying he doesn't believe you can take it literally. There may be some things you can gain from it, but you cannot trust the Word of God and take it literally that our day is different, and so therefore you have to just establish what your own standards of right and wrong are.
Innymi słowy powiedział, że nie wierzy, że można traktować ją dosłownie. Mogą być w niej rzeczy, z których możesz skorzystać, ale nie możesz ufać Słowu Bożemu i traktować go dosłownie. Nasze czasy są inne, więc musisz ustalić własne standardy dobra i zła.
You cannot be limited to the Bible. Man, I disagree with that 1,000%.
Nie możesz być ograniczony do Biblii. Nie zgadzam się z tym na 1000%.
The Word of God is more up to date than anything that we have today.
Słowo Boże jest bardziej na czasie niż cokolwiek, co dzisiaj mamy.
It will not change.
Ono się nie zmieni.
But see, there's a lot of people that they were doing the same thing today that Lamech did back then.
Dziś jest wielu ludzi, którzy robią to samo, co zrobił Lamek w jego czasach.
They just compare themselves.
Porównują się między sobą. Kainowi uszło morderstwo na sucho, mi też morderstwo ujdzie na sucho.
Cain got by with murder. Well, I can get by with murder. Mine was more justified. It was self-defense.
Mój czyn jest bardziej usprawiedliwiony.
And Lamech had 2 wives, so I can have 3 wives, or go on, and have 1,000 wives as Solomon did.
To była samoobrona. Lamek miał też dwie żony, więc ja mogę mieć trzy żony lub nawet 1000 żon, tak jak Salomon.
And people just lost their standard of right and wrong.
Ludzie stracili standard dobra i zła, więc Bóg powiedział: w takim razie pokażę wam mój standard, pokażę wam, jacy mieliście być od stworzenia.
So God said, all right, I'll show you what my original standard was. I'll show you the way I created you to be. And He gave the law to bring us back to a standard of what is right and what is wrong.
Bóg nadał prawo, by na nowo pokazać nam standard dobra i zła.
It is not relative to the day you live in.
Ten standard nie jest zależny od czasów, w których żyjesz.
There is an absolute right and an absolute wrong.
Istnieje absolutne dobro i absolutne zło.
It is absolutely wrong to lie, to steal, to kill.
Absolutnie złe jest kłamanie, kradzież, zabijanie. Nie mówię o samoobronie.
I'm not talking about self-defense. The scripture explains that, but to murder and to do all of these things, it's wrong.
Pismo Święte mówi, że mordowanie, kradzież i kłamanie są złe zawsze i wszędzie.
And it's wrong in any time.
Bóg więc nadał prawo, by ponownie pokazać nam standard.
It's wrong in any place. So He gave the law to bring us back to a standard. If you could imagine this, imagine that you were with a group of other people and you were standing in quicksand, but it was real slow moving and you just were sinking nearly so
Wyobraź sobie, że stoisz z grupą ludzi w ruchomych piaskach, ale zapadasz się bardzo powoli, prawie niezauważalnie. Gdybyś spojrzał na swoich towarzyszy, którzy zapadają się z tobą, mógłbyś nie zauważyć, co się dzieje, ponieważ porównujesz się z kimś, kto się tak samo szybko zapada jak ty.
small of a distance, nearly imperceptibly. You were going down. And if you looked at everybody else that's with you and you're all sinking at the same rate, you might not recognize what's happening because everything that you're comparing yourself to is going down at the same rate that you are.
Ale gdyby przyszedł ktoś, kto ustanowiłby jakiś standard, stawiając jakiś znacznik na stałym gruncie, to gdybyś na niego spojrzał, mógłbyś zobaczyć, co się dzieje.
But if somebody was to come and put some kind of a standard, some kind of a marker on solid ground that wasn't sinking, and if you looked at it, as you sank, you could see what was happening because that standard would not be moving.
Ten standard nie ruszałby się, nie zapadałby się z tobą, nie byłby względny, byłby absolutnym standardem. W pewnym sensie tak zrobił Bóg.
It wouldn't be sinking with you.
Bóg dał absolutny standard, prawo i nagle zwiedzenie ustąpiło.
It's not relative. It is an absolute standard. In a sense, that's what God did. God gave this absolute standard of the law, and all of a sudden it took the deception away, and people realized, I don't care what Lamech gets by with.
Ludzie uświadomili sobie, nieważne co Kainowi i Lamekowi uszło na sucho, oto co mówi Słowo Boże, nie zabijaj.
I don't care what Cain got by with.
Ludzie zaczęli dostrzegać błędy swojego postępowania.
Here's what God says, you shall not kill, and they begin to start seeing the error of their way. Also, here's another benefit of the law, and that is that for those who were comparing themselves with others and they thought, I'm better than this person, I haven't done as bad as they have, and they think that God is going to grade us on a curve.
Kolejną korzyścią płynącą z prawa było to, że wpłynęło ono na ludzi, którzy porównywali siebie z innymi i myśleli, że są lepsi. Nie postąpiłem tak źle, jak tamta osoba, którzy myśleli, że Bóg będzie stopniował nasze postępowanie.
In other words, nobody's perfect.
Ludzie myślą, nikt nie jest doskonały, więc Bóg ocenia nas w porównaniu do innych.
And so God just evaluates us relative to other people, and if your good outweighs your bad, if there's more good in your life than bad in your life, then certainly God is going to accept you.
Jeśli nasze dobro przeważy nasze zło, jeśli w naszym życiu jest więcej dobra niż zła, to z pewnością Bóg nas przyjmie do siebie.
That is absolutely wrong.
To jest zupełnie niewłaściwe. Już o tym uczyłem.
Man, I've already taught on this. I could go back and spend an hour trying to make that point, but that is an unscriptural
Mógłbym to wyjaśniać przez kolejną godzinę, ale jest to niebiblijne myślenie. Bóg nie osądzi cię na podstawie twojego postępowania.
concept. God does not judge you based on your performance.
Wszyscy zgrzeszyli i zabrakło im chwały Bożej.
All have sinned and come short of the glory of God.
Potrzebujesz Zbawiciela.
You need a Savior.
Chodzi tylko o to, czy uwierzysz w Jezusa, czy nie.
It's all based on whether or not you put faith in Jesus.
Ale kiedy ludzie porównują się między sobą, zapadają na syndrom faryzeusza, w którym zaczynają myśleć, jestem lepszy od tego tam celnika.
But see, when people compare themselves among themselves, you get this Pharisee syndrome, where people go to thinking that I'm better than this old publican over here.
Poszczę dwa razy w tygodniu, oddaję dziesięcinę z mięty, anyżu i kminku.
I fast twice in the week. I pay tithes of mint and anise and cumin.
Boże, dziękuję Ci, że nie jestem taki jak tamten człowiek.
God, I thank you I'm not like this man.
Ale Pan powiedział, że to celnik został usprawiedliwiony, ten, który bił się w pierś i wołał, Boże, zmiłuj się nade mną.
But the Lord said that the publican, the one who smote his breast and said, God be merciful to me, and he just fled for mercy, that was the one who was justified.
Człowiek, który żył bardziej świętym życiem niż my, nie odnalazł zbawienia, ponieważ polegał na sobie.
The man who was holy and living a holier life than you and me, he didn't find salvation because he was trusting in himself. So see, when you compare yourself with other people and you think it's all relative to what the culture is, and as long as you're a little bit better than the median, you aren't the worst, but you aren't the best, you're a little bit better, you think you're okay?
Kiedy porównujesz siebie do innych i myślisz, że wszystko jest zależne od kultury i że dopóki jesteś chociaż trochę ponad przeciętnością, nie jesteś najgorszy, ale nie jesteś najlepszy, jesteś tylko trochę lepszy, myślisz, że jesteś w porządku.
Man, you have misunderstood stuff.
Wtedy naprawdę niczego nie rozumiesz.
You don't understand how deadly sin is.
Nie rozumiesz, jak bardzo grzech jest śmiertelny.
And so a second purpose that God gave the law was to teach people, you think you're okay?
Tak więc drugim celem nadania prawa było nauczenie ludzi, że nie są oni w porządku.
You think that because you're better than this person that I'm going to accept you?
Myślisz, że cię zaakceptuję tylko dlatego, że uważasz siebie za lepszego od innych?
Let me show you my standard.
Pokażę ci mój standard.
And when he gave his standard of perfect living, the perfect way of acting towards people, it condemned every single person.
I kiedy Bóg pokazał swój standard doskonałego życia, doskonałego odnoszenia się do ludzi, każdy człowiek został potępiony. Nikt nie może stanąć przed Bogiem i twierdzić, że zasługuje na coś dobrego na podstawie prawa, ponieważ prawo potępiło każdego z nas.
Nobody can stand before God and claim that they deserve anything based on the law, because the law condemns all of us. There's some of you that don't totally understand this because you say that you believe in the law and you believe that you're supposed to keep the Ten Commandments, and yet many of you couldn't even tell me what the Ten Commandments are.
Niektórzy z was zupełnie tego nie rozumieją. Twierdzicie, że wierzycie w prawo i że musicie przestrzegać 10 przykazań. A jednak wielu z was nie potrafiłoby nawet wymienić tych 10 przykazań.
Plus, there's more than just 10 Commandments. There are thousands of commandments talking about the type of material that you wear.
Poza tym jest więcej przykazań niż 10, są ich setki.
Did you know that this shirt is breaking the law because it's part polyester and part cotton?
Niektóre mówią o tym, w jakie tkaniny masz się ubierać. Czy wiesz, że twoja koszula jest złamaniem prawa, ponieważ jest zrobiona częściowo z poliestru, a częściowo z bawełny?
There's a law against that. You can't wear any garment that is made of multiple threads.
Jest przykazanie zakazujące noszenia ubrań utkanych z różnych materiałów.
It's all got to be one type of material. There's a law about how you build your house.
Ubranie miało być z jednego rodzaju tkaniny. Jest przykazanie dotyczące budowania domu.
I know some of you are going to be shocked at this. I'm not going to take time to turn over and tell you this, but there are laws in the Bible about how you go to the bathroom.
Niektórzy z was będą tym zszokowani. Nie będę tego szukał, ale są przykazania w Biblii określające, w jaki sposób masz się załatwiać.
There are. And I know some of you think I'm making this up.
Niektórzy z was myślą, że to zmyślam. Nie zmyślam tego.
I'm not making it up.
Są poprawne i złe sposoby załatwiania się.
There's right and wrong ways to go to the bathroom. The law was To condemn you and show you that just in every single thing you do, you are missing the mark.
Prawo zostało nadane, aby cię potępić i pokazać, że wszystko, co robisz, robisz źle.
There were laws against you having moles on your body.
Są prawa przeciwko pieprzykom na twoim ciele.
If you got a mole on your body, you're defiled.
Jeśli masz pieprzyk na ciele, to jesteś skażony.
If you're left-handed, you're defiled. If you're flat-footed, you're defiled.
Jeśli jesteś leworęczny, jesteś skażony.
If you got a flat nose, you're defiled. If your back is crooked, you're defiled.
Jeśli masz płaskostopie, jesteś skażony. Jeśli masz płaski nos, jesteś skażony.
And I could just go on and on. And I know some of you are thinking, no way.
Jeśli masz krzywy kręgosłup, jesteś skażony.
Yes way. If you were to study the Word, you'll find out that that is the way that the Scripture is.
Mógłbym dalej wymieniać. Wiem, że niektórzy z was myślą, niemożliwe. Możliwe.
Now, why did God give these laws?
Gdybyś czytał Słowo Boże, odkryłbyś, że tak jest napisane w Piśmie Świętym.
So that you could go burn all of the moles off of your body?
Po co Bóg nadał te prawa?
No.
Żebyś wypalił wszystkie pieprzyki na swoim ciele?
He gave the law not so that you could keep it and thereby earn relationship with God, but He just raised the standard, the bar, so high that it was impossible for anybody to ever match up and keep the law perfectly.
Nie, On nie nadał prawa po to, żebyś mógł go przestrzegać i tym samym zyskać relację z Bogiem. Bóg podniósł standard, poprzeczkę tak wysoko, że niemożliwe było, aby ktokolwiek mógł w doskonały sposób przestrzegać prawa.
The only person who ever kept the law perfectly was Jesus.
Jedyną osobą, która w doskonały sposób zachowała prawo, był Jezus.
No other human being has ever or could ever keep the law. The Lord didn't give the law to let you try and live up to it, but rather to show you that His standard is so high, you better throw yourself on God for mercy.
Żaden inny człowiek nigdy nie mógł zachować prawa. Pan nie nadał prawa po to, żebyś próbował mu sprostać, ale po to, żeby ci pokazać, że jego standard jest taki wysoki, że lepiej będzie, jak zdasz się na Boże miłosierdzie.
You know, I heard a man one time give this little story about a guy who died and went to heaven.
Kiedyś usłyszałem historię o człowieku, który umarł i poszedł do nieba.
And when he got to heaven, an angel met him at the gate, and he says, "What makes you worthy to come in?"
Kiedy stanął przed bramą nieba, spotkał się z nim anioł i zapytał: co sprawia, że jesteś godny, aby tu wejść?
And he said, "Oh, I'm a really good man." He says, "Okay, we got a little quiz for you here. You got to make 100 points."
Odpowiedział: jestem naprawdę dobrym człowiekiem.
And the guy thought, no problem.
No dobrze, mam do ciebie kilka pytań, musisz zdobyć 100 punktów.
Man, I am a holy guy. So he started asking him questions.
Facet odpowiedział: dam radę, jestem świętym człowiekiem.
And he says, "Did you go to church?" And the guy says, "I never missed church.
Anioł zadał pytanie: czy chodziłeś do kościoła?
I won attendance awards. I've got ribbons.
Nigdy nie opuściłem nabożeństwa.
I was always at church.
Dostałem nawet nagrodę za obecność.
I was a pillar of the church." And the angel said, "Good, that's worth 1/2 of a point."
Dostałem kilka wyróżnień. Zawsze chodziłem do kościoła, byłem filarem mojego kościoła.
And he says, half of a point?
Anioł odpowiedział: świetnie, to jest warte pół punktu.
<laughs> And he says, "Well, what else?" And he says, "Were you faithful to your wife?" He says, "I was faithful to my wife.
Jak to pół punktu? Jakie jest kolejne pytanie?
I never cheated on my wife." And he says, "Good, that's 1 point.
Czy byłeś wiernym mężem? Byłem wiernym mojej żonie.
And then, did you give?" "Oh, yeah, I was a tither.
Nigdy jej nie zdradziłem.
I tithed, and I even gave above my tithes.
Anioł na to: dobrze, to jeden punkt.
He says, that's 1 point.
Czy dawałeś dziesięcinę?
And after a number of questions, he was only up to 4 or 5 points.
Oczywiście. Oddawałem dziesięcinę.
He had to have 100 to get into heaven.
Oddawałem nawet więcej niż 10%. Dostajesz za to jeden punkt.
He saw the impossibility of ever making 100 on this quiz, and he just threw himself on the ground, and he says, "Oh, God, have mercy on me."
Po kilku pytaniach facet miał tylko 4 lub 5 punktów. Żeby wejść do nieba, musiał zdobyć 100 punktów. Zobaczył, że zdobycie 100 punktów będzie niemożliwe, więc padł na ziemię i powiedział: och Boże, zmiłuj się nade mną.
And the angel says, "Come on in." That's the purpose of the law. For those who don't call out to God for mercy, but they think, I'm so good, I can earn it.
Wtedy anioł powiedział: możesz wejść. Taki jest cel prawa do tych, którzy nie wołają do Boga o miłosierdzie, ale myślą: jestem taki dobry, że sobie zapracuję, zasługuję na to.
I deserve this. God says you need to come out of that deception.
Bóg mówi: musisz wyjść z tego zwiedzenia.
You don't understand that you don't deserve salvation.
Nie rozumiesz, że nie zasługujesz na zbawienie.
And so to take away this self-righteousness, thinking that I'm good enough, God owes me acceptance because I'm better than this person over here.
Aby odebrać ludziom ich sprawiedliwość i myślenie, że są wystarczająco dobrzy, że są lepsi od innych i że Bóg jest im coś winien, Bóg nadał prawo.
God gave the law, not so that you could keep it, but to show you how incapable of keeping it you were, so that it would condemn you and make you turn from self-righteousness, trusting in yourself, and you would throw yourself on the mercy of God and cry out for mercy.
Prawo nie jest po to, żebyś mógł go przestrzegać, ale by ci pokazać, że nie jesteś w stanie go przestrzegać, aby cię potępić i odwrócić cię od twojej własnej sprawiedliwości, abyś zdał się na miłosierdzie Boże i zawołał o nie do Boga.
So that was a function of the law. So I go back to all of these verses.
Taką funkcję ma prawo.
Romans chapter 5, verse 13.
Powtórzę kluczowy werset, list do Rzymian 5:13.
Sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law.
Grzech bowiem był na świecie aż do nadania prawa, ale grzechu się nie poczytuje, gdy nie ma prawa.
And so prior to the giving of the law, God was being merciful to people, as evidenced in his treatment of Cain, Abraham, Isaac, Jacob, other people.
Tak więc przed nadaniem prawa Bóg był miłosierny dla ludzi, czego przykładem jest postępowanie Boga z Kainem, Abrahamem, Izaakiem, Jakubem i innymi.
You see the mercy of God, and he's dealing with people apart from their transgressions.
Widać miłosierdzie Boga w postępowaniu z ludźmi bez względu na ich upadki.
But when the law came, God started holding people's sins against them and punishing them.
Ale kiedy nastało prawo, Bóg zaczął przypisywać ludziom ich grzechy i zaczął ich karać.
Why did he do it?
Dlaczego to zrobił?
Not because that was his first choice.
To nie był jego pierwszy wybór.
He could have given the law to Adam and Eve.
Bóg mógł nadać prawo Adamowi i Ewie.
He was talking to them face to face.
Rozmawiał z nimi twarzą w twarz.
That was normal in those days.
To było normalne w tamtych czasach.
In the days of Moses, it was abnormal to talk to somebody the way he talked to Moses.
Za dni Mojżesza sposób rozmowy Boga z Mojżeszem był czymś nienormalnym.
It would have been much easier if it was just in God's heart to all of a sudden, the moment sin came in, to start releasing his wrath and punishing sin and giving all of these laws, then God could have given the law to Adam and Eve.
Gdyby prawo było w Bożym sercu, byłoby dla niego o wiele łatwiej nadać prawo zaraz po tym, jak pojawił się grzech. Nadać przykazania, by okazywać gniew i uskuteczniać karę. Bóg mógłby nadać prawo Adamowi i Ewie, ale zamiast tego czekał prawie 2000 lat.
But he waited nearly 2,000 years. Why? Because it wasn't his will.
Dlaczego? Bo prawo nie było Jego wolą.
God never wanted us to know how bad we were and to come under all of the guilt and the condemnation that the law produced.
Bóg nigdy nie chciał, abyśmy wiedzieli, jak bardzo byliśmy źli, żebyśmy znaleźli się w poczuciu winy i potępieniu, które przyszły poprzez prawo.
But it became necessary to do it because people were taking God's lack of punishment as approval.
Wprowadzenie prawa stało się jednak konieczne, ponieważ ludzie odebrali brak kary ze strony Boga jako aprobatę.
And because of that, sin was just, escalating, running rampant in the earth, and sin was destroying the human race.
Z tego powodu grzech się pomnażał na ziemi. Grzech niszczył ludzkość i to nie dlatego, że Bóg ją karał, ale grzech jest furtką dla diabła.
Not because God was punishing them, but sin is an inroad of the devil.
List do Rzymian 6:16.
Romans chapter 6, verse 16 says, Know ye not that to whom ye yield yourselves, servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness.
Czyż nie wiecie, że komu oddajecie siebie jako słudzy w posłuszeństwo, komu jesteście posłuszni, tego jesteście sługami, bądź grzechu ku śmierci, bądź posłuszeństwa ku sprawiedliwości.
If you yield yourself to sin, you yield yourself to the author of that sin, Satan.
Jeśli poddajesz się grzechowi, poddajesz się autorowi tego grzechu, szatanowi.
You give Satan inroad into your life.
Dajesz szatanowi dojście do swojego życia. Tak więc chociaż Bóg nie karał grzechu, grzech pozwalał szatanowi niszczyć ludzkość.
So even though God wasn't punishing sin, sin was letting Satan destroy the human race. Man's lifespan came from a high of 969 years with Methuselah down to in the days of Abraham, he lived to be 175 years old, and he was considered an old, old man.
Życie ludzi skróciło się z 969 lat życia Metuzalema do 175 lat życia Abrahama, który był uznawany za bardzo starego człowieka.
Sin was destroying the human race.
Grzech niszczył ludzkość. Szatan niszczył nas dzięki grzechowi, więc Bóg musiał coś zrobić, żeby ograniczyć ilość popełnianego przez ludzi grzechu.
Satan was destroying us because of sin, and God had to do something to limit the amount of sin that people were committing, because it was just giving Satan complete access to them to run over their life.
Grzech dawał szatanowi zupełny dostęp do niszczenia ludzkiego życia, więc Bóg ustanowił prawo, ale ono nie było jego pierwszym wyborem.
And so God instituted the law, but it wasn't his first choice. He could have given it to Adam, but he didn't, because that wasn't his first choice.
Mógł je nadać Adamowi, ale tego nie zrobił, bo to nie był jego pierwszy wybór.
As it says over in the book of Galatians, I won't take time to turn over there and read it, but if you read it, it shows that the law was like a schoolmaster.
Nie będę teraz czytał tego fragmentu, ale w liście do Galacjan jest napisane, że prawo było podobne do nauczyciela.
Do pedagoga, który doprowadził nas do Chrystusa.
To an instructor to bring us unto Christ. But after we are come to Christ, we are no longer under the schoolmaster.
Ale kiedy już przyszliśmy do Chrystusa, nie jesteśmy już pod opieką pedagoga.
The law was only temporary to bring alive our knowledge of right and wrong, to condemn us and let us know that we can't be acceptable to God on our own, and we need to throw ourselves on God for mercy instead of trust our own self-righteousness.
Prawo było nadane tymczasowo, aby wzbudzić w nas na nowo poznanie tego, co dobre i złe, aby nas potępić i dać nam poznać, że sami z siebie nie możemy przyjść do Boga, że musimy zdać się na Boże miłosierdzie zamiast polegać na własnej sprawiedliwości.
The law was given for those things, but after those functions were met and a person turns to Jesus and makes Jesus their Lord, the law is not made for a righteous man.
Po to zostało nadane prawo, ale kiedy cele prawa pozostaną już spełnione i dana osoba zwróci się do Jezusa i uczyni Go swoim Panem, wtedy prawo nie jest stworzone dla sprawiedliwego.
The law isn't good for a righteous man.
Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 1 mówi, że prawo nie jest dobre dla sprawiedliwego człowieka.
1 Timothy chapter 1 says that. The law is not for us after we get born again.
Od kiedy narodziliśmy się na nowo, prawo nie jest dla nas.
It was only temporary, and once faith in Christ comes, then we start relating to God based on what Jesus did for us and not what we do for Him.
Ono było tylko tymczasowe i kiedy przychodzi wiara w Jezusa, zaczynamy odnosić się do Boga na podstawie tego, co Jezus zrobił dla nas, a nie tego, co my robimy dla Niego.
The law focuses our attention on ourselves and on our actions, and it will never give you a compliment.
Prawo skupia naszą uwagę na nas samych, na naszym postępowaniu i nigdy nas nie pochwali.
If you did 9 out of 10 things right, it wouldn't compliment you on the one of them.
Jeśli wykonałeś poprawnie 9 rzeczy z 10, nie zostaniesz pochwalony za ani jedną z nich.
It'll point out the one thing you did wrong, and it'll bring guilt and condemnation.
Ono wskaże ci tę jedną rzecz, którą zrobiłeś źle i przyniesie poczucie winy i potępienie.
On our program tomorrow, I'm going to show you some of these verses about what the law did, and I tell you, it's going to amaze you.
W następnym odcinku pokażę ci kilka wersetów, które mówią o tym, czego dokonywało prawo i będziesz tym zadziwiony.
But the law didn't ever show you anything good. It condemned, and it killed, and it just showed you your need for a Savior.
Prawo nigdy nie pokazało ci niczego dobrego. Ono potępiało i zabijało, pokazując ci, że potrzebujesz Zbawiciela.
And that's necessary, but once you come to the Savior, then you don't need to be focused on yourself anymore.
To było konieczne, ale kiedy już przyszedłeś do Zbawiciela, już nie musisz skupiać się na sobie.
You need to be focused on the one who died to make you right with God.
Musisz się skupiać na Panu Jezusie, który umarł i pojednał cię z Bogiem.
That's the Lord Jesus.
Książka Wojna się skończyła jest dostępna w języku polskim. Możesz ją zdobyć, dzwoniąc do nas pod numer 42 280 78 67 lub wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep. Znajdziesz tam również więcej nauczań wideo oraz artykułów Andrew, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.
I would I'd like to encourage you to get this book entitled, The War is Over.
Chciałbym Cię zachęcić, żebyś zdobył książkę pod tytułem Wojna się skończyła.
We have this translated into Polish, and I tell you, this is one of my favorite things to teach on.
Mamy ją w języku polskim. To jeden z moich ulubionych tematów nauczania.
People are confused, and they think that when God came, He came to bring peace between men.
Ludzie mają zamieszanie i myślą, że kiedy Bóg przyszedł, to przyszedł po to, żeby zaprowadzić pokój między ludźmi.
But Jesus said He didn't come to bring peace between men.
Ale Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokój między ludźmi, przyszedł zaprowadzić pokój między Bogiem a nami.
He came to bring peace between God and us. The war between God and us is over because Jesus paid the price.
Wojna między Bogiem a nami skończyła się, bo Jezus zapłacił tę cenę.
This is the gospel in a nutshell.
To jest sedno Ewangelii, zapewniam, że będziesz naprawdę błogosławiony.
I tell you, it will really bless you, so check it out. My book entitled, The War is Over.
Sprawdź więc moją książkę Wojna się skończyła i zdobądź swoją kopię już dziś.
Make sure that you get a copy today.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny 12 do 18:30 z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na info@awmpolska.com.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego. Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Przyjdź do Charis.
The next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
Every one of you were created for a purpose.
Każdy z was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na cbcpolska.com.